Uczelnie niepubliczne powstają w Polsce od początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. W ciągu dwudziestu lat funkcjonowania gospodarki rynkowej uczelnie te wykształciły rzesze dobrych specjalistów. Rozwój gospodarczy spowodował gwałtowny wzrost zapotrzebowania na specjalistów z dziedziny zarządzania, biznesu i marketingu. Powstało wiele niepublicznych szkół wyższych kształcących studentów w tym zakresie. Utrzymywaniu wysokiego standardu kształcenia pomaga im udział w edukacyjnych i badawczych programach Unii Europejskiej. Erasmus uznawany jest za sztandarowy program europejski dla szkolnictwa wyższego. Jak wykorzystać jego ofertę do podnoszenia jakości kształcenia, pokazuje przykład jednej z uczelni niepublicznych w niewielkim ośrodku akademickim.
Before I came here, some
Zanim tu przyjechałem, wszyscy pytali mnie, po co jedziesz do Polski? Dlaczego nie do Hongkongu, Stanów Zjednoczonych lub gdziekolwiek indziej?
we have chosen
Wybraliśmy tę szkołę, ponieważ jest to jedna z najpopularniejszych międzynarodowych szkół biznesu. Taka prawdziwa
międzynarodowa szkoła. <laughs>
Pochodzę z Nowego Sącza i okazuje się, że nie trzeba wcale wyjeżdżać z tego miasta, żeby studiować na uczelni międzynarodowej. Miałem okazję skorzystać z programu z Erasmus. Udało mi się wyjechać do Turcji, do Istambułu, gdzie spędziłem prawie pięć miesięcy, świetnie się bawiąc, ucząc się i naprawdę zostały mi bardzo miłe wspomnienia z tym związane.
W tym momencie, kiedy Polska mogła uczestniczyć w programach Erasmusa, bardzo mocno weszliśmy w tą dziedzinę. Do dzisiaj wysłaliśmy już za granicę ponad dwieście pięćdziesiąt naszych studentów.
Pierwsza siedmioosobowa grupa studentów wyjechała w ramach programu Erasmus w roku akademickim dwa tysiące dwa tysiące jeden. Ta liczba siedem oczywiście wzrastała w miarę wzrostu popularności programu na uczelni.
Erasmus to jest niesamowita szansa. Jeżeli tylko ktoś chce, będąc młodym człowiekiem, ją wykorzystać, to naprawdę może nauczyć się niesamowitych rzeczy, może doświadczyć niesamowitych sytuacji. To nie jest tylko studiowanie, bo możemy mówić o studiowaniu marketingu, budowania mostów. To jest studiowanie życia tak naprawdę.
Co zapamiętałem tak naprawdę z tego długiego, czteromiesięcznego okresu, to przede wszystkim inne podejście do, do studenta, czyli relacje, które przeważały bardziej bezpośrednie. Niektórzy nauczyciele byli nawet nieco kąśliwi i, i, i żartobliwi.
Ale takie podejście tak naprawdę się tam sprawdza.
Miałem możliwość studiowania we Francji w Grenoble School of Business. To był najlepszy okres w moim życiu tak naprawdę, bo przede wszystkim trzeba popatrzeć na to inaczej niż tylko strona edukacyjna. Ja myślę, że, że trzeba patrzeć przez pryzmat też takiego bycia trochę ambasadorem Polski w danym momencie.
Erasmus pomaga przełamywać stereotypy. Na pewno przekonaliśmy ludzi do siebie, do nas Polaków. Powiedzieli, że jesteśmy otwarci, że potrafimy się bawić, potrafimy być poważni, a poza tym nawet w szkole mieliśmy jedne z najlepszych wyników, więc to też o czymś świadczy.
No wydaje mi się, że tak naprawdę idea Erasmusa była stworzona po to, żeby właśnie ludzie poznawali swoje kultury. To, że jesteśmy międzynarodową grupą, naprawdę pomaga w tym, bo każdy po prostu opowiada o swoich własnych doświadczeniach i uczy się od siebie nawzajem, co jest może najważniejsze na Erasmusie.
Ciekawość kulturowa to chyba jest taka jedna z większych motywacji w ogóle wyjazdów, pewnie i studentów, i wykładowców. To działa, wydaje mi się, w obie strony, czyli jeżeli zapraszamy ludzi do nas, to jest oczywiście wielka okazja do pokazania okolicy Nowego Sącza i Polski. W Sączu zawsze pokazujemy te elementy folklorystyczne, które tutaj ewidentnie są. Jest skansen, który pokazuje tę kulturę, która tutaj jeszcze niedawno, a kilkadziesiąt lat temu trwała.
Wszyscy studenci, którzy przyjeżdżają na wymianę w danym semestrze, uczestniczą w kursie Introduction to Poland, czyli wprowadzenie do wiedzy o Polsce. Kiedy się ten temat rozwija, zwłaszcza przy historii, to bardzo często sobie uświadamiają, że w zupełnie nieoczekiwanych momentach historia Polski i kraju, z którego pochodzą, gdzieś tam miała coś wspólnego ze sobą. I często są to elementy, o których oni w ogóle albo nie wiedzieli, albo sobie nie zdawali sprawy, bo z punktu widzenia ich historii to nie było istotne. I to bardzo cieszy wszystkich, jak się nagle okazuje, że Polska z Turcją, albo z Francją, albo z Holandią w pewnym momencie miała dosyć silne związki.
Urodziłem się w Polsce. Potem moi rodzice wyjechali do Niemiec, więc pewnie duży wpływ miała na mnie kultura niemiecka. A teraz jestem znowu w Polsce. Wracam do swoich korzeni. Myślę, że tutejsi studenci myślą dokładnie tak jak my. Jest między nami wiele podobieństw. Myślę, że zwłaszcza szkoła i jej studenci są otwarci na Zachód. Mają podobny styl życia, organizują imprezy, chcą się dobrze bawić. Podobieństw jest rzeczywiście wiele.
Jedną z takich flagowych imprez jest International Cooking Day organizowany od czterech lat. W tym roku, zdaje się, było apogeum tej imprezy. Mieliśmy kilkanaście kuchni międzynarodowych. Większość z nich to były kuchnie studentów, którzy przyjechali w ramach programu Erasmus. Studenci poszczególnych krajów przygotowują swoje dania narodowe i te dania są sprzedawane pracownikom i studentom. W tym roku pieniądze zebrane w trakcie International Cooking Day zostały przez studentów przekazane dla kolegi studenta, który w wypadku samochodowym stracił ręce.
Dla nas program Erasmusa Był powodem, dla którego zbudowaliśmy własny program studiów w języku angielskim. Musieliśmy się otworzyć na świat, nie zachęcając ludzi do przyjazdu i do studiowania w języku polskim, bo to byłoby niemożliwe. Więc mamy ze sobą osiem lat działania naszego własnego programu w języku angielskim, nie tylko biznesowego. Oferujemy od szeregu lat studia magisterskie z zakresu informatyki wspólnie z DePaul University z Chicago ze Stanów Zjednoczonych.
The school offers many.
Uniwersytet oferuje wiele interesujących programów nauczania w języku angielskim. Korzystam również z kursów języka polskiego, ponieważ znam polski bardzo słabo i mam nadzieję, że te lekcje mi pomogą.
Mamy różne grupy studentów, które tutaj uczą się języka polskiego. Część studentów pochodzi z krajów słowiańskich. Ci oczywiście mają dużo łatwiej. Natomiast grupy w ramach programu Erasmus to są na ogół grupy studentów pochodzących z Europy Zachodniej. Uczą się języka z wielu powodów, myślę. Po pierwsze, aby skomunikować się w różnych sytuacjach życiowych, w jakich znaleźli się w, będąc w Polsce.
Cześć babcia. <laughs> Moja babcia jest bardzo dumna, <laughs> że w Polsce studiuję. <laughs> I um, um, for me it is uh,
Dla mnie jest to świetne, gdyż mogę doskonalić zarówno swą znajomość polskiego, jak i angielskiego. To już jeden dobry powód, by tu przyjechać.